Kiedy Liverpool zdobywał przedostatnie mistrzostwo Anglii w dziewięćdziesiątym roku, część ich kibiców była nastolatkami i prawdopodobnie nie spodziewali się wtedy, że kolejna taka okazja do świętowania zdarzy się, jak już będą bliżej emerytury niż okresu nastoletniego, a w dodatku ludzkość będzie na etapie przymusowych domowych aresztów. A jednak, zapraszam na skrót sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia w wykonaniu Liverpoolu. Dobry, rozgrywki dla The Reds zaczęły się obficie, dla Norwich zresztą też. Można powiedzieć, że do pewnego momentu obie drużyny grały do jednej bramki, jak na starych, dobrych, podwórkowych zasadach, kiedy liczba graczy była nieparzysta, ale po czwartym golu dla gospodarzy to przymierze się skończyło i Teemu Pukki, ten chomik stopa, zdecydował, że trzeba z czymś wrócić do domu. To wrócił z jedną bramką. Zanim się rozkręci na dobre, to weź zostaw suba i lajka oraz wbij na Instagrama, aby cyferki się zgadzały. Kolejka numer dwa to pojedynek ze Southampton. Święci te cztery lata wstecz byli znacznie mocniejsi aniżeli są obecnie i to dziwne, bo Bednarek w ich składzie już był. Może wtedy gwiazdy się jakoś bardziej przychylnie układały, a może trener był lepszy, no w każdym razie to jest nieważne. Przegrali z Liverpoolem tylko jeden do dwóch. W gratisie macie Firmino świętującego zajęcie pierwszego miejsca w Fortnite po pokonaniu dwóch ośmioletnich dopaminowo wystrzelonych Tomusiów. Na całe szczęście Adrian przeprosił za Brazylijczyka i nawet podarował bramkę w ramach zadośćuczynienia. Jak coś, to Alisson nie bronił, bo w meczu z Norwich jakąś kontuzję złapał i wróci dopiero, no, jakoś na dziewiątą kolejkę, czyli kawał czasu. Obecnie jesteśmy przy drugiej, a to jest tabela po tej właśnie drugiej. Pierwszy poważny rywal w tym sezonie to Arsenal. Sprawa dyskusyjna oczywiście, czy o kanonierach z tamtego okresu można mówić poważny rywal. Albo czy kiedykolwiek można było o nich tak powiedzieć, ale to mój odcinek, to będę mówił jak chcę. The Reds czterdzieści minut się męczyli, żeby przełamać obronę gości, jednak jak już się udało, to David Luiz zadbał o to, aby kolejne bramki szły jak z płatka. Najpierw leciutko pociągnął Salaha za koszulkę, co skutkowało karnym, a potem rozpłynął się w powietrzu, co skutkowało wielką dziurą w obronie. Kanoniery na pocieszenie coś tam wcisnęli, ale dla ich kibiców to chyba była mała satysfakcja. W czwartej kolejce podopieczni Kloppa zatrzymali drapieżną maszynę Seana Dyche'a, a w piątej Newcastle, które zmagało się z najczarniejszym i najsmutniejszym okresem w ich nowożytnej historii, prawie wygrało pierwszą połowę. Zabrakło im dosłownie siedemnastu minut. W drugiej, mimo chęci srok, krajobraz się nie zmienił, a w sumie to oprócz asysty Firmino nic ciekawego się nie działo. Chelsea w piku swojej potęgi, napędzana świetnymi pomysłami Franka Lamparda z ławki trenerskiej, była ciężkim przeciwnikiem, takim tuczonym na fast foodach i z body positive wypisanym na czole, ale przygoda skończyła się tam, gdzie to się przeważnie kończy, na kardiologii. Po sześciu kolejkach Liverpool pieczętuje swoje miejsce na szczycie. No, zdradzę wam, że go nie odda, Ale to nie koniec emocji w tym odcinku. Emocji i zwrotów akcji. Sielanka wygrywania mogłaby się urwać na Sheffield, ale bramkarz niestety lekko pomógł. Leicester do tego pojedynku przystępowało z trzeciego miejsca. Byli całkiem blisko obronienia swojej wysokiej pozycji dobrym wynikiem z liderem, ale w dziewięćdziesiątej minucie bardzo przypadkowo skopali Mane w polu karnym, no i angielski Krzysztof Ibisz przesądził o wyniku. Liverpool z każdym wygrywał, zero remisów, zero porażek, jak dotąd, no bo oczywiście przyszła kryska na matyska. Manchester United w tym sezonie no już przegrał tam kilka razy z Crystal Palace, z West Ham, Newcastle. Ogólnie to zawodził, ale jakoś tak się stało, że lepsza dyspozycja De Gea i jeden wypad smutnego Rashforda dały prowadzenie, a potem V A R nie pozwolił, żeby to prowadzenie za szybko stracili i tak oto doczekaliśmy się pierwszego meczu, po którym zawodnicy The Reds nie schodzą do szatni jako zwycięzcy, więc sukces. Mały, ale sukces. Koguciki próbowały tego samego co ich poprzednicy, no ale jak organizm każdego człowieka ewoluuje tak, aby jak najlepiej dostosować się do panujących warunków, tak organizmy graczy Tottenhamu ewoluują, aby jakikolwiek sukces utrzymać jak najdalej od siebie. Misja związana z urwaniem punktów podopiecznym Kloppa w samym założeniu była błędem. Oni być zbudowani inaczej, sir. Jedna trzecia sezonu za nami, a w tabeli Crystal Palace walczy o europejskie puchary, poza tym nudy. Z Aston Villą było blisko zakończenia wspaniałej serii, ale niestety bramki w osiemdziesiątej siódmej i dziewięćdziesiątej minucie dały jeszcze większą motywację dla kibiców Liverpoolu, aby spamować wszędzie, gdzie się tylko da, o nowych mistrzach Anglii. Jednak trzeba być wyrozumiałym dla nich. Ostatni raz, kiedy dostąpili tego zaszczytu, to prezydentem Polski był Jaruzelski. Pep Guardiola, zanim oszalał jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to całkiem dobrze sobie radził w tej Premier League i mimo tego słabszego początku, który obecnie dawał im czwarte miejsce, to i tak byli uważani za tych jedynych, jedynych, którzy mogą powstrzymać śmiercionośny marsz zespołu z miasta Beatlesów. Niestety każdy, kto tak uważał, się pomylił, bo obywatele w tym meczu zostali sprowadzeni na ziemię niczym Friz myślący, że jest jakimś wyjątkowym gościem dla mister Beasta. Po dwóch kolejkach przewaga The Reds nad peletonem powiększyła się o kolejne dwa oczka. W następnej serii gier sytuacja się nie zmieniła i w następnej, o dziwo również, chociaż w tym przypadku sposób wygrania był diametralnie inny. Zaskakujący i kreatywny, prawie jak rządowy plan odnośnie masła, no bo Klopp wcześniej nie stosował zagrywek a la Stoke City. Dwie główki Van Dijk'a dały spokojne prowadzenie, ale do końca meczu trzeba było się stresować, bo Alissonowi tutaj odbiło i dostał czerwoną kartkę. A potem goście złapali kontakt, ale koniec końców udało się utrzymać pozytywny wynik. Derby Liverpoolu rządzą się własnymi prawami. Niejednokrotnie działy się tam rzeczy nadprzyrodzone i nie do pomyślenia. Nie inaczej było w tym przypadku. Everton strzelił dwie bramki i to jest właśnie ta rzecz niesamowita. Pal licho ile stracili i tak naprawdę każdy na nich patrzy przez pryzmat żartu i nie może się doczekać, aż w końcu spadną.
Teraz sobie przeskoczymy trzy mecze, one i tak raczej nikogo nie interesują. W przeciwieństwie do chłopa grającego na trąbce, to jest coś wartościowego i ciekawego. Leicester przystąpiło do tego pojedynku rewanżowego z drugiego miejsca, które traciło raptem trzynaście punktów do lidera. Bez żadnego zdziwienia różnica punktów dobrze oddaje różnicę poziomów, jaką dostrzegliśmy na boisku, ale taka kara się lisom należała. W końcu jeżeli ktoś sprzedaje Maguire'a za taką gotówkę, to należy im się i nawet degradacja poziom niżej. Zero litości. W połowie sezonu z drugiego miejsca było bliżej do drugiej dziesiątki niż do lidera, a Arsenalowi było bliżej do miejsca spadkowego niż do tego dającego Ligę Mistrzów, ale to taka luźna anegdotka, abym miał podstawę do pokazania tego. Ostatni mecz dwa tysiące dziewiętnastego roku gracze Liverpoolu chcieli skończyć szybko. Co prawda wtedy jeszcze prawdopodobnie nie słyszeli o Sylwestrze u Zduniaków, ale pewnie mieli inne, trochę mniej ciekawe plany, więc bez zbędnego przedłużania młodzi wilcy dostali bramkę, potem Varim anulował bramkę, no i tak to się ten stary rok zakończył. Nowy rok to przepchnięte spotkanie z Sheffield i z Tottenhamem, chociaż z tymi drugimi to bramkarz miał widzimisię na inny wynik, ale ciężko, żeby sam cokolwiek wskórał. Ostatnim przeciwnikiem, który zabrał jakiekolwiek punkty Liverpoolowi, był Manchester United i tym razem, tym razem się nie udało, chociaż była ku temu szansa. No ale kto by się mógł spodziewać, że Andreas Pereira i Dan James nie staną na wysokości zadania w tak prestiżowym meczu. Pewnie każdy oprócz Solskjaera, ale na opowieści o krewecie to jeszcze będzie czas kiedy indziej. dwadzieścia trzy kolejki przyniosły w tabeli prawie dwudziestopunktową przewagę Liverpoolu. W dwudziestej czwartej kolejce stan rzeczy się utrzymał, ale tydzień później jakoś tak się złożyło, że zarówno Manchester City i Leicester stracili punkty, a podopieczni Kloppa no to wiadomo. W ramach ciekawostki dodam, że Bednarek w tym meczu zagrał. Zwycięstwo dało przewagę aż dwudziestu dwóch punktów nad drugim miejscem w tej jakże wyrównanej lidze angielskiej. West Ham był bardzo blisko, żeby urwać chociaż ten jeden punkt, aby diabły nie były samotne w tym wyczynie. Najpierw doprowadzili do remisu, potem Fabiański dwoił się i troił, aby remis utrzymać, potem wyszli na prowadzenie, no ale wspomniany już wcześniej Łukasz zrobił bardzo śmieszną rzecz. Taką naprawdę śmieszną, w dodatku dwukrotnie, no i nawet z jednego punktu nici. Na jedenaście kolejek przed końcem losy mistrzostwa jeszcze nie były oficjalnie rozstrzygnięte, ale uznajmy, że lekko przechylały się w jedną stronę. Na świecie coraz głośniej trąbiło się o jakimś wirusie, Liverpool z każdym wygrywał, ludzie przechodzili masowo kwarantanny, wszystko nie tak, ludzkość stanęła na głowie. Na szczęście Watford dał nam na chwilę zaznać trochę minionej codzienności. Jacyś losowi zawodnicy z trenerem, który zostanie zwolniony za osiem meczów i ten, który go zastąpi, również poleci, ale za meczów dwadzieścia, gładko wygrali trzy do zera z zespołem, który pobił rekord, notując serię osiemnastu zwycięstw z rzędu.
Niepokonanych nie będzie i ta informacja to największy sukces Arsenalu z tego sezonu, jak coś. siódmego marca odbył się ostatni mecz, przed zawieszeniem rozgrywek, które wróciły dopiero w czerwcu. Jakby ktoś w dwa tysiące pięćdziesiątym roku oglądał ten film przy okazji kolejnego mistrzostwa Liverpoolu i się zastanawiał, jak się śledziło mecze Premier League na wakacjach, to odpowiadam, że chujowo, a najgorsze w tym wszystkim były puste trybuny. Na przywitanie dostaliśmy wspaniałe derbowe widowisko, jednakże trzy dni później wynagrodzili to fanom i dwustuletni Roy Hodgson musiał pochylić czterokrotnie kark przed fenomenalnymi zawodnikami Liverpoolu, którzy nie pobiją wyczynu Arsenalu z sezonu dwa tysiące trzy cztery, bo przegrali z Watfordem. Tak tylko przypominam. W tej kolejce przegrał również Manchester City, a to oznaczało, że oficjalnie Liverpool został mistrzem Anglii na siedem kolejek przed końcem sezonu. Niestety nie mogli świętować za bardzo, bo restrykcje całe te były, więc kameralnie spotkali się w jakiejś chałupie i otworzyli szampana. To nagranie jest już jak promile uderzyły do głowy. Mimo braku celu trzeba było dograć sezon, chociaż ten mecz z obywatelami mogli akurat oddać walkowerem, troszkę pieniędzy by tylko zapłacili, a ile mniej rozczarowania by było na boisku. No ale wyszli na murawę i skończyło się cztery do zera. W trzydziestej trzeciej kolejce wygrali z Aston Villą, która walczyła o przetrwanie. W trzydziestej czwartej pokonali Brighton. No tutaj akurat nic konkretnego nie mogę powiedzieć. O ile przed lockdownem jakimś cudem udało się znaleźć sposób na Seana Dyche'a, tak po Liverpool został wyjaśniony przez łysego ex-rudego trenera. Arsenal. No pamiętamy, jak to ostatnio było z tymi kanonierami. Ogólnie to za dużo się nie zmieniło od tamtego czasu, poziom pewnie reprezentują taki sam jak te kilka miesięcy wcześniej, ale coś tutaj ugrali. Takie błędy wtedy to bardziej pasowały De Gei, no ale jak widać zarazić się można nie tylko COVID. Przedostatni mecz sezonu rozpoczął się od ładnego szpaleru ze strony The Blues i wraz z rozpoczęciem meczu i każdą następną minutą było coraz ładniej. Bramki z dystansu, z wolnego, porożnych i z wylewami, no wszystko było, wesoły futbol. Podczas tych dziewięćdziesięciu minut padło osiem goli, ale dla kibiców Chelsea i tak pozostaje niesmak, bo wygrywając ten mecz mogli wskoczyć na trzecie miejsce w tabeli, wykorzystując potknięcie diabłów w starciu z młotami, a tak trzeba się zadowolić czwartym. Ostatni mecz sezonu przypadł na Newcastle. Złe, miłego początki. Dwight Gayle otworzył wynik w pierwszej minucie meczu, ale jak szybko strzelili, tak szybko stracili i chwilę po rozpoczęciu drugiej połowy to kibice Liverpoolu mogli się cieszyć z pozytywnego wyniku. Potem już tylko Mane dopełnił dzieła zniszczenia. No i tyle. Taki to był sezon mistrzowski. Taki trochę do dupy. Tyle się oczekać na tytuł i wygrać go akurat kiedy świat był pogrążony w zarazie i każdy miał gdzieś piłkę kopaną. Trzymajcie się, fani Liverpoolu, abyście kolejne trzydzieści lat nie czekali. Tutaj jeszcze macie statystyki strzelców i asystentów. Ja się żegnam, bo coś mnie choroba rozkłada. Żegnam.